To jest po prostu tragedia. Najpoważniej w świecie przychodzi, słuchaj, siedemdziesięciolatka i mówi: mąż mnie rzucił po czterdziestu pięciu latach, kiedy wszystko dla niego robiłam. Ja mówię, a mi dopiero teraz panią rzucił? Ona mówi, co pani mi mówi? Ja mówię, a co pani mi mówi? Wszystko robiłam dla niego. No tak, i ona zaczyna, rozumiesz? Dom mu zbudowałam, dzieci mu urodziłam, wychowywałam, pilnowałam, żeby mu nie przeszkadzało. A teraz on ma młodszą, której daje to, czego mnie nie dał. Ja mówię, no ja mu się wcale nie dziwię. Ja bym panią zostawiła po trzech latach, bo ja bym tego nie zniosła, że pani coś robi cały czas dla mnie. Tu nie ma miejsca na niespodziankę, tu nie ma miejsca na p-, budowanie czegoś. Raz, kim pani wtedy jest? Służącą.
Ale jakie to też jest obciążające, jak ktoś tak daje, ale też od razu oczekuje.
Bardzo. Tak, ale to masz mi za to zapewnić. Ja mówię, pani myślała, że pani ma zapewnione życie. A on sobie teraz pojechał na Bahamy z panienką, a pani by tam chciała być, ale on pani tam nie zabrał.
Ale to jaka jest inna droga?
Ja daję to, co mogę dawać, przyjmuję to, co on mi może dawać, cieszę się z tego, z czego się cieszę.